Halo, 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 halo. Jesteśmy na miejscu. Wysiadamy. Dziękuję za towarzystwo. Cześć. Prawdę mówił Bonifacy. Porządny kot powinien siedzieć tam, gdzie jego miejsce. Och, i mieć chociaż kropelkę mleka na kolację.
Mały pingwin Pik-Pok w swojej niezwykłej wędrówce po świecie zaprzyjaźnił się z Kasią, córeczką pana pilota. I chociaż trochę tęsknił za wyspą śniegowych burz, nie przestawał marzyć o fiołkach, których nigdy nie wąchał, i o śpiewie słowików, których nigdy nie słyszał.
Fiołki, słowiki. Już wstaję. Tylko muszę się obudzić.
Mam dla ciebie kilka niespodzianek, powiedziała Kasia, ale skoro wolisz chrapać jak polarny miś...
Niespodzianki? O, uwielbiam niespodzianki. Nawet w środku nocy polarnej. O, o. A jakie to niespodzianki?
Z tatą jedziemy na wycieczkę. To pierwsza niespodzianka.
Prawdziwy turysta zawsze gotów jest do drogi,
zawołał wesoło Pik-Pok. Pojedziemy do lasu, gdzie rosną fiołki.
Ach, spełnią się moje marzenia. Będę mógł powąchać fiołki i posłuchać... Ojej, o.
Jak się masz, mały? Zagadnął duży tata.
Dzień dobry. Czuję się jak pingwin przed zdobyciem bieguna. A co to takiego?
A, to niespodzianka, odpowiedział duży tata.
O, a, a czy ona jest do zjedzenia? A, jak to ładnie. A, a, o, o, o. <laughs> Ale zielone drzewa, o, ale niebieskie niebo! <laughs>
Zachwycał się Pik-Pok, który sam miał zielono w głowie i niebieskiego fioła na punkcie słowików i fiołków.
O, o, spełniło się moje fiołkowe marzenie!
Rozmarzył się Pik-Pok.
O, o, mm, o, o, o.
Mm. Mm. Ach, jaki cudowny zapach fiołków. Trzymajcie mnie, bo pofrunę jak słowik. O! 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 O. Pingwinku, pingwinku, obudź się. O, ja chyba naprawdę śnię. Mógłbym tak słuchać i wąchać bez końca. Ale to jeszcze nie koniec niespodzianek. Zaraz zobaczysz, jaką niespodziankę przygotował tata, powiedziała Kasia. Woda! Hurra! Woda! A gdzie jest woda, tam muszą być rybki. A gdzie są rybki, tam nie powinno zabraknąć pikpoka, <laughs> wołał rozradowany Pikpok. Słusznie, roześmiał się tata. Zaraz złowię dla ciebie na wędkę jakąś smaczną no, niespodziankę. No. A, ależ po co tyle kłopotu? Taką niespodziankę mogę złowić osobiście. O. Och, żeby tylko nie spotkał szczupaka, martwiła się Kasia. <laughs> Ale w gorącej wodzie kąpany, zaśmiał się tata.
Ale z ciebie dzikus, kwak, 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 kwak. Przypominasz mi trochę pewnego urwisa z Wysp Śniegowych Burz. Kwak, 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 kwak.
Przecież to byłem ja. Pamiętasz? To ty mi opowiedziałaś o błękitnym jeziorze, pachnących fiołkach i śpiewających słowikach.
Co za spotkanie. Ale jak ty się tu znalazłeś, kwak, kwak?
To dziecinnie proste. Przyleciałem tu na pożyczonych skrzydłach. To była cudowna podróż, aż dech zapierało.
Nie do wiary, nie do wiary. Nie jesteś przecież kaczką, ale skoro tak lubisz mocne wrażenia, chętnie pokażę ci, gdzie zimują raki.
O nie, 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 nie. Wolę dać szczupaka do wody. O.
Uważaj lepiej, żeby szczupak nie dał ci klapsa, kma, kma.
Uff, było gorąco. Prawdziwa bitwa morska. Ale gdzie ja jestem? Gdzie Kasia i jej tata? Jak ja ich teraz odnajdę? To jezioro to prawie ocean. Gdzie jest Pik-Pok? Dlaczego tak długo nie wraca? Niepokoiła się Kasia. Hm, wróci, na pewno wróci, pocieszał ją tata. Już wiem, dam nurka pod wodę i popłynę raz na prawo i trzy razy na lewo, aż do brzegu. No nie, klapa na całego, zabłądziłam. A tak miło było wąchać fiołki i słuchać słowików. Ale to nic, nie z takich opresji wychodziłem. Po pingwinie wszystko spłynie, pingwin z dziarskiej miny słynie. Zła przygoda wkrótce minie.
Dzieląc się, pomnażasz dobro. Podaruj półtora procent Twojego podatku. Wystarczy wypełnić dwa pola w deklaracji podatkowej i wybrać jedną z ponad dziewięciu tysięcy organizacji pożytku publicznego. Twoje półtora procent naprawdę się liczy.
Stacja Innowacja w najbliższym programie.
Nefrobol. Stosowanie tej piłeczki znacząco zwiększa efektywność hemodializy. Narzędzie, które na podstawie krótkiego opisu stworzy kompletny obraz albo szkic zamieni na kolorowe, realistyczne zdjęcie.
Stacja Innowacja. W piątek o osiemnastej piętnaście w T V P Polonia i w streamingu.
Będzie wójt gwiazdą na politycznym niebie. Spadającą.
Dlaczego one płaczą?
Bo kapitalizm zawsze rodził się w bólach.
Dobrze się czujesz?
Nawet mnie nie pytaj.
Tylko ty pamiętaj, że jak dziób umoczysz, to ja ci dam poznać, co to jest zawiedzione zaufanie.
Babka nie ma nic, magister nie ma nic, ja nie mam nic. To razem zbudujemy fabrykę.
My mamy maturę. Mnie to nie przeszkadza.
Rancho.
A ty od kiedy masz?
Ja nie. Ale żona posiada.
W sobotę od dwudziestej dwadzieścia w T V P Polonia i w streamingu.
Eugeniusz Bodo!
Zostać żoną.
No i co z tego, że aktor? Co w tym złego?
Zawróciłeś jej w głowie. Po co kłamiesz, że kochasz?
Nikomu nie pozwolę jej skrzywdzić.
To wszystko przez ciebie.
Bodo. W niedzielę o czternastej piętnaście w T V P Polonia i w streamingu.
Kupuj taniej w Media Expert. Teraz telewizory, laptopy, ekspresy, piekarniki, odkurzacze bezprzewodowe w super niskich cenach. Sprawdź też oferty w aplikacji Media Expert.
Bo w Media Expert taniej masz.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nic nie stanie na twojej drodze, a świat jest na wyciągnięcie ręki, bo nowe życie ma dla ciebie jeszcze wiele niespodzianek. Teraz do wygrania czterysta dwadzieścia milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.
Eksperci Nurofen wiedzą, jak bardzo nagły ból może przeszkadzać w trakcie pracowitego dnia. Sięgnij po najszybszą kapsułkę Nurofen, która wchłania się trzy razy szybciej niż tabletka i działa do ośmiu godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nurofen Express Forte. Trzy razy szybsze wchłanianie.
Moja kawa? O bogatym smaku i intensywnym aromacie.